Tam, tam, taram. Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Maniek, witam was w kolejnym odcinku serwera Mini Kwadratowa Masakra. Tak, dawno znowu nie było odcinka, ale i że mam bardzo dobry humor, możemy go nagrać. Jezus Maria, jak głośno, możemy go nagrać i oprowadzę was po serwerze znowu, tak, bo ostatniego czasu dużo się działo i dużo się wybudowało, tak. Tutaj podstawa, zakaz podpierdalania zboża, skurwysyny, tak, bo co chwilę ktoś mi kradł zboże i tym podobne, ale no cóż, trzeba z tym żyć. Jak widzicie, nic sobie nie zrobiłem specjalnego, skrzynki jak były, tak są, itemy, itemy, tutaj jeszcze itemy, tutaj są itemy z Queza. Tutaj jest cobblestone, no i tutaj są takie bardziej ważne, wungiel i tym podobne, ale to wiecie, i obsydian. Tutaj możemy przy okazji wyciągnąć rzeczy i od razu wplasować. Tak, i załóżmy sobie hełm. I lecimy oprowadzić was po serwerze Mini Kwadratowa Masakra. Przez ten most nie trzeba iść, bo tutaj to właściwie jest to, co było. Tutaj jest domek Krzyśka 0616, ale tym zajmiemy się potem. I tak, tutaj jest dom Rocks All Games, tak. Jak widzicie, tutaj na razie nie ma wykonane nic. Ale co jest specjalne? To jest człowiek underground i tak. Gdy wyjdziemy do jego domu i zejdziemy na dół, proszę bardzo, co tutaj jest? Jacie. Tu jest wszystko. Tutaj mu trochę oświetliłem, bo było bardzo, bardzo ciemno. Po prostu on tutaj buduje kopie podziemne. Po prostu wszystko, co się da. I uwaga, co to jest? <gasps> Enchanting. I tak, i co możemy sobie tutaj zrobić? Tutaj możemy sobie przy okazji zenchantować kill off. Jakiś fajny ten. Może zaczekamy? No trochę ciężko w sumie. Co by tutaj wziąć? Dobra, bierzemy ten. Unbreaking 3, Fortune 2, Efficiency 4. No lepszy kill off się nie mógł trafić. O, tak. Ale dobra, schodzimy jeszcze niżej z naszym Diamond Sword. I co tutaj jest? Tutaj są dalej jego katakumby. Wszystko, co tutaj jest. W ogóle tu jest kolejka. Ale co jest tutaj? Tutaj jest, proszę bardzo. Zejdziemy sobie tutaj na dół. Tutaj jest ekspiarka Krzysztofa 0616, czyli naszego kochanego admina. Podchodzimy sobie tutaj, tutaj mamy spawner. Cześć pajączku, ty spadaj na dół. Mamy spawner, czekamy chwilę. I idziemy do góry. Tak, idziemy do góry. Lecimy tutaj. Możemy od razu do wody. I co tutaj jest? Tutaj jest zombie, którego możemy zabijać. Naszym kochanym mieczem, bo mam smite 1. Może niby to jest smite 1, ale zawsze można. No siema, no siema. No i mamy węgiel, patrzcie. I węgla nie ma. Dobra, ale lecimy dalej. Może od razu damy spawn.
Jej. Dobra, co jest tutaj? Tutaj jest domek jakiegoś gracza, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Tutaj jest domek, posiadłość mieszkańca Wolf Shadow. Damian 1, 2, 4, 5, 5, 8. Patrzcie, tutaj jest skubany, się wybudował. Możemy do niego wejść, nie zabezpieczył nic. No i tutaj jak na razie też chyba... Tak, jak na razie tutaj żadnego zejścia na dół nie ma. Na górze też nic specjalnego nie ma, tylko głowa jakiegoś typa. Tak. No, tutaj nie ma nic specjalnego, więc możemy od razu znowu wrócić na spawn. I teraz pójdziemy. Tutaj jest chyba w ogóle... Cholera, trzeba zacząć podpisywać te domki wszystkich ludzi. Patrzcie, ile emeraldu, patrzcie. O, giniesz. Dobra. Tutaj nie pamiętam, czy jest to... O! Boże. Czyj to jest domek, ale... Rany boskie, patrzcie, jakie tutaj są. Jezu, krowy, wszystko, patrzcie, zboże. Patrzcie, nie ma zboża. Tak, trochę wybacz graczu, który teraz ogląda, że ci kradnę zboże, ale zobacz, widzisz, sadzę je znowu. Nie jestem zły. Dum, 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 dum. Story skończyło się, ale zawsze to coś, wiesz, nie jestem taki chamski, nie zostawiłem jak u mnie, że ktoś bierze i brakuje. I sorry krowo. No teraz rozmnożymy ci jeszcze krowy, zobacz jak ładnie. Widzisz, krowy cię kochają. Krowy się kochają. Wszystko, wszystko tak. Możemy już wyjść. A nie ma krówki, a jedne małe króweczki. Co tutaj? O cholera, kolejna głowa. Normalnie boję się tutaj wchodzić. Tutaj jest automatyczne to coś, widzicie, do stone'a. Jak tutaj wejdziemy? Czekajcie. Jak tutaj wejdziemy? Zabije nas! O Boże! Jezus, nie mogę stąd wyjść. Ej, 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 ej. Spawn, spawn, spawn. No nieźle. Ale dobra. Chodźmy dalej. Tutaj, co my mamy tutaj? To wam chyba pokazywałem. Tutaj jest nasza ogólna kopalnia. Tak, to jest, chodzimy sobie na dół. Tutaj ktoś sobie posadził drzewa, które ja ściąłem, ale oczywiście zasadziłem. Patrzcie, jakie piękne drzewo wyrosło. O, tak, po prostu pięknie. I schodzimy na dół do mojej dziury. Tak, dziura. Ja to wszystko wykopałem, znaczy praktycznie wszystko, bo ja zacząłem kopać chyba po prostu od tam, od wejścia po prostu taką ścianę zacząłem kopać dotąd. No i tutaj ktoś wykopał ten prostokąt, no i ja też tutaj zacząłem kopać tak. Bo jeśli nie wiecie, na serwerze jest opcja, że nie, po prostu nie wydobywamy na przykład żelaza z żelaza i tego tym podobnych, tylko wypada po prostu ze stone'a, tak. Tak, wypada ze stone'a, no i taka sytuacja. Dobra, lecimy znowu w górę. Teraz możemy dać spawn.
Hops, tak. I idziemy tutaj na most, gdzie jeszcze ja nawet w ogóle nie byłem. Projekt mostu i wieży. Jak coś to gówno. Do domu wredy. Okej. Zobaczymy wredy. Chyba wredy to jest widz, którego sam poleciłem Krzyśkowi, żeby dodał. I tak, jak zobaczcie, jest ładnie, tak. U wredy jest ładnie. Stone i to. Ładnie są porobione skrzynki, wszystko w ogóle. Plugin jest, wszystko też. O, tutaj też jest zboże, nie będę go brał, no bo... Tutaj jest... <gasps> Coś się zjebało. A nie, dobra, działa jakoś poprawnie. Maszyna do cobblestone'a, wiecie. Wiecie, o co chodzi. Tak. I teraz lecimy praktycznie do najważniejszego. Wiecie? Epic parkoura. Właśnie, Krzysiu, jeśli to oglądasz, musimy nagrać w końcu naszego parkura. Cholera. Dobra, i teraz idziemy. A właśnie, jeszcze przy okazji pokażę wam drzewo. To jest zalogowany. Kazjoroki, ja. Kitsper 99, Zagrif. Więc wiecie, można dostać bana. Square DZN. Kazjoroki, jestem dwa razy. Kamikaze Kasper, nie ma go, bo umarł. Domcio, nie ma go. Rox, nie ma go. Rox się zajmuje serwerem, to. Wiecie, Mermesl, nie ma go. Kowales, też go nie ma. Co tutaj jest? Krzyk 016, nie ma go. Ostatnio był. O 6:53, Skubano, nie ma co robić. Damian, 710. Też go nie ma, jego też nie ma. Edix. Coś tam też go nie ma. Ale dobra, teraz przechodzimy do najważniejszej rzeczy na serwerze. Mamy domek Krzyśka 0616, tak, pokazywałem już to. I schodzimy do niego. Co my tutaj mamy? Tutaj jest standardowo to, co było. Schodzimy na dół i proszę bardzo, tu jest jego jakaś mroczna kolejka, która w ogóle prowadzi Bóg wie gdzie, Bóg wie dokąd. Oczywiście w tą stronę, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie długie, to po prostu to przyspieszę. Właśnie, nie trzeba. Patrzcie, co on tutaj... Nie, to jest połączenie z domem tego typa, co przed chwilą byliśmy. System wszystkiego. Czemu ja tutaj nie skręciłem w ogóle? Nie wiem. Tutaj powinien być wagonik, ale coś widzę, że chuj go strzelił, ale dobra. Ale dobra, lecimy dalej do miejsca przeznaczenia, tak to powiem. Tutaj jest kolejka, nie, tutaj jeszcze nic nie jest zbudowane. Tak? Nic, możemy się wrócić. Wszystko jest ładnie, tak jak powinno być. Tutaj chyba jeszcze jedno się szykuje, ale nie wiem, tutaj też coś jest? Nie, tutaj też nic nie ma. I przechodzimy do meritum. Mamy żarcie. Mamy żarcie, pojemy sobie.
Pięknie, jesteśmy na jedzenie, możemy iść znowu. Tutaj już byliśmy, jak widzieliście, tutaj się idzie właśnie do tej ekspiarki. Krzyśka 0616, naszego kochanego admina. I teraz bieg do meritum, czyli do super zajebistej ekspiarki, której dobiłem aż 40 któryś tam level i mam najzajebistszy pickaxe na świecie. Tak, i oczywiście tutaj też powinna być wagonik, minecart, ale go nie ma. <gasps> Patrzcie, owce! O skurwesyn. O, aha. Patrzcie, owca i creeper, rany boskie. Ale dobra, schodzimy sobie na dół, patrzcie, jak tutaj pięknie i uwaga, i szybko na dół, i szybko, i pięknie, i raz, dwa, trzy, pięknie, i na dół znowu. I jesteśmy w naszej super zajebistej ekspiarce, tak. Można sobie tutaj postać chwilę i dosłownie chyba w 10 minut można nabić 30 level ponad. Ponad, jeśli się cały czas bije mopki. Halo. O, proszę bardzo, proszę bardzo, już. Patrzcie, już. 1. 2. 3. 3, patrzcie, już się biją. Gincie. Widzicie, w parę minut dosłownie spadło, kurwa, 40 tych. O, kolejny, patrzcie, co za skurwiel, chodźcie do... Chodź tu, gdzie jest mój super enchanting bow? Nie ma go, cholera, nie żyje. Patrz, 1, 2, 3, 4, zgon. I mamy znowu kości, mam wszystko. Ja sobie tutaj postałem i widzicie, mam arrowy, mam kości, mogę być happy. I tak, co by tutaj jeszcze do pokazania? To już chyba raczej nic. Nic? A, dobra, wykopiłem sobie przykład i to patrzcie. Patrzcie, ile węgla. O, chodźcie, znajdziemy więcej węgla, taka większa grupa. Znaczy takie większe złoże. Nie znajdziemy chyba. Węglu, pokaż się. Patrzcie, tam jest w ogóle bedrock. Dobra, nie mamy nic, więc wracamy na spawn. Co by tu jeszcze pokazać? Pokazaliśmy dom, pokazaliśmy drzewo, pokazaliśmy wszystko inne, pokazaliśmy na moście, nic ciekawego znowu nie ma. Domek, tak. Właśnie, co miałem zrobić? Idziemy do domu po... Uwaga, uwaga. Czy sobie schowamy itemki, takie, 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 to, to, to. To w ogóle, to bym zostawił, bo to jest takie bardzo, wiecie, zajebiste. I co? I bierzemy nożyce. Gdzie są nożyce? Weźmiemy dwie pary w ogóle. I troszeczkę więcej zboża, tak, żeby potem rozmnożyć te owce. Bo nie jestem aż tak chamski, żeby ich nie rozmnażać, więc wiecie. I tak, to trzeba iść do Krzyśka 016. W ogóle mogę chyba dać back. Back. A czy to będzie szybsze? To chyba nie będzie szybsze, ale zobaczymy. I idziemy w górę.
Pniemy się ku karierze youtubera, jak to mówię u mnie w szkole. Mogę sobie, zarabiam na tym, a wy jakbyście zaczęli, też byście mieli dobrze, tak jak ja, a nie mówicie tylko puste słowa. Zobaczymy, kto to obejrzy. <laughs> Hehehe. Tak. I teraz wracamy do domku. <gasps> Jest, większe złoże, kurwa, zostawiłem ten, no nie. Akurat musiałem zostawić kilof. No nie za fajnie. Ale wracamy do naszych owieczek. Cześć, owieczki. I co? I kroimy je, kroimy. Patrzcie, jak ładnie kroimy owce. To jest w ogóle wandalizm z mojej strony, ale kij. Nie, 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 nie wychodzić. Wandalizm, strzyżę owce. W ogóle pewnie jeszcze pedofil gwałci dzieci, tak, gimper. Gimper, tak, gimper, odejdź. Dziękuję, że cię obciąłem. I teraz patrzcie, i teraz rozmnażamy, ile się da, wszystko, każdy z każdym w ogóle. Co się tylko da, rany boskie, patrzcie, ile tutaj rozmnażania, kochają się wszyscy, ile się tylko da. Tak, tak, jeszcze któraś coś, coś, coś. Tak, patrzcie, nawet ta przeskoczyła, żeby tutaj do mnie wrócić. Jeszcze coś? Nie. Patrz, jeszcze ty. O, chodź, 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 chodź. Chodź, patrz, patrz, jeszcze ją obcięliśmy. Nie, nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz już. No, chodź tu. Aha, nie, to Jezus Maria, ja klikam, żeby ją obciąć. Mamo, owieczka, mamo, owieczka. Dobra, wracamy na spawn. Uff. I to by chyba było na tyle. Mam nadzieję, że ten szybki update'owy odcinek wam się podobał. Jeśli oczywiście chcecie wejść na mini kwadratową masakrę, piszcie na moim Facebooku. Link macie w opisie. I jeśli spodobał wam się ten film, dajcie lajka i komentarz pod filmem. No to co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Z mini kwadratowej masakry.
Tak, będę ją najczęściej nagrywał, bo się ją szybko nagrywa niż let's playe i tym podobne. No co, do zobaczenia i cześć!